Witam Was na kolejnych moich wykopkach. To pole już widzieliście. Wcześniej kopaliśmy tam. Teraz przenosimy się tutaj, więc plan na dzisiaj to jest właśnie to pole. Do pierwszego dołka. No i jest pierwszy dołek. Pewności nie mam, ale jest to chyba część składowa wiatraka, który tutaj wcześniej stał. No i jest drugi dołek. Tym razem chyba część jakiegoś łańcucha. No i jest trzeci fant. Tym razem kawałek widelca. <clears throat> Znalazłem coś takiego, ale co to jest, to nie mam pojęcia. Może ktoś z Was będzie wiedział. No i jest kolejny widelec. <clears throat> Tym razem guzik. No i mamy dzień kolejny. Piękne słońce, aż chce się łazić, także startuję i zobaczymy, co z tego będzie. Ale już chyba w tym miejscu to będzie ostatni raz, także no zobaczymy. No i taka sytuacja. Człowiek, gdy ma kilka kilometrów rowerem, bateria 0%, brawo. Jako że nie mam następnych, no to niestety muszę wracać po baterię. No i widzimy się potem. Jest moc, można działać. Nie mam pojęcia, co jest z tymi łyżkami na tym terenie, ale znalazłem kawałek kolejnej. No i podejrzewam, że będzie tego więcej. No i jest pierwsza moneta tutaj, ale to niestety tylko <laughs> współczesne 50 groszy. No i mamy kolejną rączkę od jakiegoś sztućca. Nie wiem, łyżki, widelca. No i tak jak mówiłem, tam już nic nie znalazłem, więc zmieniam miejscówę. Takie ogromne poletko. Chyba jedyne <clears throat> z nielicznych nieobsadzonych dookoła, także chcąc nie chcąc kopiemy tutaj. No a później to zobaczymy. Może jakieś ognisko. Powoli przygotowania do jakiegoś wypadu z noclegiem, bo następny już chyba takowy będzie. Także lecę. Widzimy się za jakiś czas. No i wygrzebałem z ziemi coś takiego, ale co to jest, to wam nie powiem, dopiero gdzieś to bardziej oczyszczę. Ale to jakby jest jakiś grawer, ale co to dokładnie jest, to nie mam pojęcia. No i jest, na koniec dnia jeszcze coś sensownego. Zaczyna wychodzić. Mamy guzik z orłem. Bez korony, ale z orłem. No więc opłacało się jednak. Więc widzę, że jeszcze na pewno tutaj wrócę. Chociaż szkoda, że dzisiaj już dzień się kończy, ale będę tu wracał.
No i jak widzicie, w takich mniej więcej okolicznościach kończy się moja dzisiejsza wyprawa. Było dość ciekawie. Szczególnie ten ostatni guzik mnie intryguje. No na pewno tu wrócę. W każdym razie dajcie znać, czy wam się coś takiego podoba, czy nie. No pewnie będzie więcej, także dzięki za obejrzenie, trzymajcie się. Do następnego.